Cześć, witajcie w kolejnym odcinku z serii Co-op SWAT. Z tej strony Łoker, jest ze mną Kat.
Hello.
No i zaczynamy kolejną misję. Drugą.
Druga misja. <laughs> Ciekawe, czy tym razem nam się uda.
Tak. Zmieniłem broń, będę strzelał z paintballa. Myślę, że dużo mi to da bardzo.
You guessed!
No idziemy tutaj przez dwór, nie?
No.
Okej.
W ogóle muszę... Bez sensu ustawiałam sobie już od razu ten... Ten ciężki armor i teraz chodzę jak żółw.
No też mam, więc spoko. Tutaj na pewno drzwi są zamknięte, więc ja otworzę je od razu.
Nikogo nie widzę.
Ten, wcale nie grałem w tą grę i nie wiedziałem o tym, że to będzie zamknięte jakby co, nie?
<laughs> Myślę, że przeszliśmy już ją wiele razy, tylko tyle, że zawsze gramy na pałę.
Clear. Te też są zamknięte.
Ale zajrzę. Tu jest ziomek, czaisz? Tak na wprost, typowo.
To ja go z paper baguję.
A ja rzucę granatnika.
trzy, dwa, jeden, zero. Dobra, on rzucił. On miał broń? Jo.
Chyba tak.
Troll.
Są szczury. Get in.
God damn caps.
Ile tu szczurów jest, o matko?
Where are you? Gdzie ty jest?
In your nightmare.
Myślałem, że... Brawo. Krzyczy jeszcze zanim otworzy drzwi. To? Czy to jest...
Kie-
Nie, to jest dom. A nie, tu jest dom. A tu jest dwór?
Nie, tam są. Nie, tam jest piwnica.
A.
W ogóle nie grałeś w tą grę nigdy? You asshole!
Co ci się stało? <laughs> Ej, ale to był przypadek naprawdę. Chciałem otworzyć drzwi. Ej, trzeba było nie ćpać tyle, co? No dobra, już.
<laughs> Nie mogę trafić.
<laughs> No.
Nic tu nie widzę.
Idę na szybcie. Oła! O Boże, jak się przestraszyłem. Jest son of a bitch. Ty, ale serio, jakbyś zobaczyła moją reakcję, nie? <laughs>
Miałam to samo jak um, weszłam do ciebie um, w pierwszej misji do składzika. Nikogo nie widzę chyba.
Jest koleś. Rzucił.
Tak mi się wydawało, że widzę nogi, ale myślałam, że to parawan.
Tak, jest.
Shut up.
Freaking psycho.
W ogóle to wygląda, jakby on sam to wykopał, nie?
Oh my goodness, what the fuck is that?
There's so many.
Nie wiem, kto jest brzydszy. Ta lalka czy ona?
Te karaluchy są ładniejsze od niej. <laughs>
<laughs>
Nie. Idź się umyć.
Czekaj, zamknę ją. Okej.
Szkoda, że nie wzięłam ze sobą tego klina.
A ta co tutaj robi w ogóle ty?
Patrz, mają tutaj odlew twojej twarzy.
O nie. Dusiłem się.
Dobrze ci tak.
Idę za tobą i wygląda, jakbym był naćpany.
Gonisz mnie. Goni się.
Tutaj będzie stara babka, nie? Która nie będzie chciała się poddać.
Spójrz na to archiwum.
Ale nie tylko ona tu będzie, ej. Chyba.
Jesteś pewny? To chyba zależy od poziomu trudności. Can't see shit.
Where the fuck are you?
Jestem u góry.
No, you bitch. How dare you come in here?
No, znalazłam ją. A została tylko ona już.
Ja?
Mhm. Spójrz na... ten. Na escape.
Nie bij jej. Aha. Nie bij jej.
Kiedy... Kiedyś jak wzięłam ją z tasera, to ten powiedziała coś o, o zawale, czy o...
Oh my god, chodź tu, chodź tu, zanim ją zepniesz. It's Jesus.
<laughs> Jesus, man. <laughs>
Dobra, ja ten. Ty tam ją skuję, ja wezmę prysznic. Muszę się odlać.
Okej. Sigasz pod prysznicem?
Tak, i strzelam z tasera. A druga misja poszła równie szybko co pierwsza.
Myślę, że dopiero teraz zaczną się schody.
Chyba. Tobie.
Minus pięć. O.
Okej, to kończymy. W takim razie dzięki za oglądanie, subskrybujcie, lajkujcie. Zapraszam również na kanał Kat. Będzie na pewno link w opisie. Trzymajcie się, na razie.
Bye.